Cześć. Jesteśmy na wielkich łowach w Sosnowej organizowanych przez Arboła. Największe tego typu zawody w Polsce. 45 figur, więc prawdziwe wyzwanie kondycyjne, kawał drogi, jak i masa celi do ostrzelania. Strzelamy w formule do pierwszej trafionej, tak więc fajne, proste dla początek do opanowania zawody. Widzimy całkiem sporo ludzi, ma być ponad 160 osób, tak więc też niewąskie zawody. Ludzi trochę będzie. Zapowiada się, że będziemy się dzisiaj bardzo fajnie bawić. Pogoda dopisuje i obserwujcie resztę dzisiejszej relacji. Hej!
O, fajnie będziesz miał.
Wiem. No patrzę, druga. Wybieliście do końca. Słuchajcie, to są wielkie łowy i zwierząt nawaliło tyle po lesie. Jest gęsto, więc kapitanowie do 20 celu muszą być trzeźwi. Potem także, ale zwracajcie uwagę na to, jak wygląda strzelanie.
Dobrze, że zaczynamy od 32.
Bo jest gęsto, bo naprawdę w niektórych momentach ustawialiśmy tak, żeby było atrakcyjnie, ale patrzcie sobie w oczy głęboko przed strzałem, czy ktoś przypadkiem nie przesadza. Nieraz jest tak, że na przykład będzie można zrobić coś takiego, jak kapitanowie zadecydują, że strzelają obydwie grupy i potem razem wyciągacie strzały. Zobaczycie, w których miejscach. To taka mała niespodzianka, nie? Teraz tak, czerwony palik, numerek czerwony to jest ekspert, czyli dla tych, co lubią inaczej, nie? Normal dla tych, którzy lubią takie standardowe świniobicie, mordowanie, to macie tutaj rozstawione do mordowania 45 celów. Koledzy bloczkowcy są tacy w ogóle z nami?
Tak.
Dobra, czyli ci zmechanizowani łucznicy inaczej. Wy macie taki swój tam znak rowerka, to poznacie, nie? To stamtąd strzelacie. Dzieci, jak przywłóczyliście tutaj dzieci, widzę, że... I wróć! Jak wzięliście nadzieję naszego kraju ze sobą <laughs> i nasze maleństwa chcą się pobawić z nami, tiu, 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 to słuchajcie, z połowy dystansu, z połowy normala. Nie mają rozstawionych palików, bo byśmy się zajechali, ręce bolą, więc tak mniej więcej połowa między niebieskim a zwierzakiem. Bez przyłożenia, nie? Żeby rodzice pilnujcie dzieci, żeby nie zachciały wygrywać za bardzo, nie? Juniorzy strzelają z normala. Jeżeli są werboły i olimpijczycy, którzy są zapisani do tych, co lubią inaczej, to strzelają z palika rowerowego.
Co jeszcze? Jest sucho w lesie. Kazali nam przekazać, że jest sucho w lesie, my wróciliśmy mokrzy. <laughs> Po pas tak naprawdę, ale jest sucho w lesie. Więc nie jaramy, nie pstrykamy. Co jeszcze? Co jeszcze? Grupy od 1 do 29 zapraszam ze mną. Pilnujcie się mnie. Grupy od 45 do 30 z Romanem.
Różaniec.
Nagranie.
No ty tak uważaj tutaj, bo to tutaj wiesz. Cele blisko siebie, to tak wiesz. Nie odchodź tak sobie wesoło.
Gazowaną jeśli masz.
Gazowaną. Jest średnio gazowana.
Może być.
O! Nie chciała do ciebie iść.
Bardzo dziękuję. Mamy
Inna miejscowa.
Niam, niam.
Gazowana, nie gazowana.
Zanim zapomnisz.
Drożdżówkę.
Bonbo buszu. Bonbo busz.
Chcieliśmy was napaść.
Spoko, ja medytuję nad odległością, jak bloczkowiec.
No dobra. Hej, kończyliśmy właśnie tor. 45 figur. Całkiem fajnie, wymagająco, masa łażenia. Zajęło nam to w okolicy 5 godzin, tak więc trzeba być przygotowanym na takie zawody kondycyjnie. Powiem tak jak zawsze, organizacja pierwsza klasa. Bardzo lubię na te zawody przyjeżdżać. Muszę zejść z toru, bo kolega tutaj zaczyna się przygotowywać. Czekamy na wyniki, teraz idziemy na obiad, na rozdanie nagród. Na pewno, tak jak mówię, wzorcowa organizacja. Dużo ludzi, dużo zabawy, fajna, luźna atmosfera, tak więc polujcie na zawody z grupy Arboła i przyjeżdżajcie, bawmy się wszyscy. Do zobaczenia za chwilę na informacje o wynikach.
To jest, to jest. To jest, to jest. Mamy dzisiaj kilka takich specjalnych momentów. Pierwszy specjalny moment to jest dyplom dla Edmunda Grala, czy Grali, za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii leśniczy przyjazny łucznikom. Dzięki Edmundowi tu jesteśmy. Dzięki. I na twoje ręce składamy również dla Grzegorza Kimli, bo to jest, słuchajcie, nadleśniczy też nam przyjazny i kręcimy z nim takie lody, żeby zrobić tutaj 4 pory roku. Wiosna, lato, jesień, zima. Chyba się przekona, bo na razie jesteśmy grzeczni jako łucznicy i może wystartujemy w przyszłym roku z takim projektem. Dzięki. Wielkie brawa dla Edmunda, bo to dzięki niemu. Mamy parę uwag co do słoików w lesie, ale to my, Edmund, sobie pogadamy, nie?
To później.
Następna okazja specjalna to mamy wśród nas jednego żarłoka. Jednego żarłoka, ale taki specyficzny żarłok, bo on jak widzi, że idziemy ze słodyczami, to biegnie. Ale jeszcze stało się coś dzisiaj ważnego, ponieważ ten żarłok dzisiaj ma 18 urodziny i zacznie nam łoić dubska w seniorach. Szymon, gdzie jesteś? No, nie mamy torta, ale przyjmiesz na pewno słodyczy. Wszystkiego najlepszego. I starym łuczniczym 100 lat, 100 lat! Niech żyje, żyje nam!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. I skończyło się juniorowanie. Ja ci torta położę tutaj, dobra? Słuchajcie, Szymon starym szkolnym zwyczajem.
Próbuję przekupić teraz towarzystwo.
Teraz, <laughs> żebyście nie byli przypadkiem lepsi od niego. FU Łuki Sportowe, czyli kolejni rowerzyści. W łukach sportowych na trzecim miejscu jest Edwin Zieliński. No i na specjalną prośbę dzisiaj będzie Open Sandra Jankowska na drugim. Sandra już nie chce stać sama na podium.
Dwie osoby w naszej drużynie.
A na pierwszym miejscu Jacek Makolądra. Idzie Jacek, idzie, tylko telefony, wiecie, nie? A to jest streaming, czy nie?
Dobrze, że nie do
Zapraszamy na więcej, przyjeżdżajcie. Brawa dla organizatorów.
Dla spóźnionych też.
Organizatorów?
Brawo dla organizatorów jak najbardziej. Nie bądź taki
Ja daję 5.
My musimy zbierać zwierzęta, więc wypad.